Musi być życie, musi być człowiek, musi być grzech i musi być zbawienie. Tak postanowił Bóg.
I to już wszystko było. A tu, na Marsie, to my mamy kompetencje Boga.
To już nie on. Ciągle jesteśmy w jego rękach. Módlcie się, żeby był dla nas łaskawy.
Za to wy wytępiliście Indian i wprowadziliście niewolnictwo.
To był koszt ucywilizowania jednych i drugich. A tobie to co? Historia jest ci obojętna? Wisi ci to, że Hiszpanie napadli na twój Meksyk? Wycięli Azteków, a potem Indian?
To było nakierowywanie ich na właściwą religię.
Mam uczulenie na pyłki drzew, traw, grzybów i sierść kota. Właściwie to na wszystko.
Będę dla was dobrym, mądrym królem.
Królem? Ty? Wybij to sobie z głowy!